PAWLO Gaming, witam was w kolejnym odcinku Wiedźmina trzy. Drugi dodatek Krew i Wino. Może po prostu będziemy nazywać Wiedź- Wiedźmin trzy. Tak będzie lepiej. Eee, chciałem was w ogóle przeprosić za tego odcinka, bo... No wiadomo, lagi, lagi, T P. Ale dobra, le lecimy dalej. A teraz, a teraz postaram się trochę lepiej w ogóle dawać, de, dawać te. E, pe, pe, e, pewne decyzje. Ha. No i są, dobra. Hmm. Dobra. To lecimy i tutaj. A tak propos, e, tutaj jest kowal, więc... I płatne.
Wówczas olbrzym ryknął przeraźliwie.
No właśnie sprawdźmy w ogóle, co oni mają.
Zbroje szmelcowane, grawerowane, kanelowane, co dusza zapragnie!
Zobaczmy, co tam masz.
Hmm. Aż się spojrzał. Dobra. Uuu. Jezu. Plus pięć? Plus pięć, plus pięć. To jest plus dziesięć. Plus dziesięć. Plus dwa. Plus dwa. O kur... O ja pindole. dziewięćdziesiąt wytrzymałości. Jezu. O, ho, ho. Jakie hejuki, kurwa, dobra, biorę to. Klapy wiśniowski, siodło pięciu tych. Klapy pięciu cnot. No dobra, czekaj, tutaj jest co? Kobieta, to ja zostawię.
Bywaj. Ja pindolę.
Bywaj.
Czego ci trzeba, mistrzu?
Szczerze? Wolnego. Od mojej pracy. Dobra. Ja cię, ty. osiemdziesiąt to ma osiemdziesiąt pięć. No i sto siedemdziesiąt, panie. Jeszcze gdybym załatwiłbym siodło. Tam było po sześćdziesiąt, a tu ma osiemdziesiąt pięć, więc... Dobra. Do kowala później, później przejdziemy. A teraz tutaj.
A to pech.
I gadamy z nim. Bo dzisiaj czeka nas walka.
Muszę pilnie porozmawiać z księżną.
Dzieci, historia skończona. Wracajcie do rodziców.
Ale zaraz, szlachetny Palmerinie, a co z historią o Rydygierze i smoku?
Ta opowieść musi zaczekać. Ale przyjrzyjcie się dobrze człowiekowi, który stoi przed wami. To Geralt z Rivii, mistrz cechu wiedźmińskiego, który walnie przyczynił się do pokonania olbrzyma Goliata.
Mistrzu Wiedźminie, czy to prawda, że cnota zawsze triumfuje i zwycięża niegodziwość?
Cnota nie ma tu nic do rzeczy. Zwycięża ten, który jest silniejszy.
To znaczy, że nie warto być cnotliwym?
Tego nie powiedziałem.
To co jest potrzebne, żeby zwyciężać łotrów?
Ostry miecz i umiejętności.
A jeśli łotrów jest wielu i też mają ostre miecze i umieją nimi władać?
Wtedy cnota może być przydatna, bo ponoć po śmierci bogowie nagradzają dobrych ludzi.
Dość już tych pytań. Wracajcie do rodziców.
Tak, wybrałem inne, ale...
Jaśnie oświecona przybyła na błonia turniejowe i będzie oglądać walkę na arenie.
Trudno.
Jeśli się pośpieszymy, zdążysz z nią porozmawiać, zanim zacznie się spektakl.
Prowadź. Kto wystąpi na arenie? Nilfgaardzcy gladiatorzy?
Jezu!
Blisko, ale niecelnie. Zresztą sam zobacz.
Ktoś zamierza walczyć z Szarlejem? Ogłupionym przez przywiązane do ogona dzwonki?
Co w tym złego? To prezent od cesarza.
To niebezpieczne. Dzwonki mogą nie wystarczyć.
Widziałem coś podobnego na arenie w Neuenreuth, gdzie rycerz pokonał Szarleja z dzwonkami na ogonie.
Może mieli szczęście, a może dzwonki rzeczywiście wystarczą, kto wie. Tak czy owak, tylko Wiedźmin ma szansę przeżyć pojedynek z Szarlejem, który jest w pełni sprawny. I to nie każdy Wiedźmin. No i nierozsądnie jest wpuszczać tak groźnego potwora na arenę między ludzi.
Dobra, od razu gadajmy. Dalej.
Chodźmy.
Dedykuję moje zwycięstwo nadobnej pannie Vivien.
Już się zaczęło. Będziemy musieli zaczekać na koniec walki.
Czarno to widzę. Zaraza.
Musiało boleć.
Musimy mu pomóc.
Eee, eee.
Dobra.
Na honor!
Tak, trochę tam dowiedzia-, trochę dowiedziałem się, że będzie potrzebny ten, na relikty. Insektom, wisielcom, upiorom, wampirom, przeklętym, no na wampiry to się przyda. Ogarom, trupojadom, zwierzętom, reliktom. To w sumie to jest na potwory, dobra. Ale na wszelki wypadek... E, no właśnie. Relikty, Szarlej. No, olej przeciwko reliktom i Szanum. Muszę przeszukiwać Szanum. To jest co? No nie to w ogóle. Eee, Szanum. O, wyśmiejcie Szanum, dobra.
Naprzód!
Musisz być cicho. On wykrywa nas tylko, gdy nas słyszy.
Ach, biada rycerzowi! Potwór cielska brzemię!
No dalej.
Wyciągnął, się rozdarł, obalił go na ziemię. Lecz Wiedźmin przeskoczył zaporę i rusza wnet na potworę.
Ajdź.
Za tu są! Za księżną!
Dobra. Niedobrze. Kurno, odwróć się szybko.
Jak iskra w popielniku, kiedy jutrzenka tnieje, tak gaśnie życie Wiedźmina, a my tracimy nadzieję.
Ja pierdolę!
Biada, poległ Palmerin, bez ducha leży obrońca. Wiedźminie, w tobie nadzieja, walcz dzielnie aż do końca.
No chodź tu! Czy ja kurwa użyłem akcji? A to musi być akt.
Zakryjcie oczy niebu! Nie dajcie patrzeć ziemi, bo nic już podczas tej walki na lepsze się nie zmieni.
Co, przeszła ci ochota?
A. Dlaczego zawsze muszę to robić?
Zważone są losy potwora na szalach bogów surowych.
A.
Z Szarleja życie ucieka, Wiedźmin wnet skończy łowy.
Dobra, dawaj.
Wiedźmin czekał cierpliwie, aż wreszcie nadeszła pora. Zakręcił się jak fryga i przelał krew potwora.
Dawaj, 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 dawaj! Już prawie!
Kochanek kochankę, gdy przychodzi rozstanie. Tak Wiedźmin mamił Szarleja, a potem nagle go zranił.
Nie no, kurwa! W sumie mogę zrobić zapis. Mój błąd. Tak, wiem, mogę zrobić zapis jeszcze przed walką. Ale i tak jest zapis podobno. E, oczywiście znowu muszę czekać, aż się wczytuje.
Kurczę, zacząłem o dwudziestej osiem. No właśnie, minęło niecałe dwadzieścia minut. Kurczę, w zeszłym odcinku fail. Tutaj fail. A może następny będzie znowu fail, co? I będę musiał chyba zacząć... I będę chyba musiał zacząć chyba... A, albo muszę walczyć ta, tak samo jak w poprzednim dodatku, z tą, z tym upiorem z obrazu. E, czyli po prostu... E, czyli, e, e, czyli po prostu... Trochę zawalczyć, gdy będzie miał mniej, mniej życia. To wtedy zacz-, to wtedy na, będę nagrać dalej. Hej, i pokażę, jak on zginął. Ale dlaczego w ogóle mogli dawać takich, takich bossów jeszcze na, na, na sam początek dodatku? Tego to ja nie wiem. Ale zaczęliśmy.
Na honor!
Dobra. Nie to, to. Przeciwko reliktom. I szum. Dobra.
Naprzód!
Musisz być cicho. On wykrywa nas tylko, gdy nas słyszy.
Tak, biada rycerzowi! Potwór cielska brzemię wyciągnął, się rozdarł, obalił go ziemię.
Dobra.
Lecz Wiedźmin przeskoczył za porę i rusza też na potworę. Zważone są losy potwora na szalach bogów surowych. Z Szarleja życie ucieka, Wiedźmin wnet skończy łowy. Zakryjcie oczy niebu, nie dajcie patrzeć ziemi, bo nic już podczas tej walki na lepsze się nie zmieni.
Poczekajcie, muszę wybrać petardy. Ajdź!
Biada nam wszystkim, gdyż potwór zwycięża! Tak, odwaga, siła oręża.
Za tu są! Za księżną!
No dalej!
Dobra, chyba na razie to wyjdzie.
Wino i ojczyzna! Fal!
No dalej!
Za tu są! Za księżną!
Dobra.
Wiedźmin czekał cierpliwie, aż wreszcie nadeszła pora. Zakręcił się jak fryga i przelał krew potwora.
Honor, wino i ojczyzna!
O kurwa, niedobrze.
Lonfal! Honor, wino i ojczyzna!
Szarlej krwawe pazury ujął mu życia ćwierć.
Ja pindolę.
Już bierze Wiedźmina w objęcia brunatno palca śmierć.
Za tu są! Za księżną!
Zdychaj!
Jada! Poległ Palmerin. Bez ducha leży obrońca.
Kurwa, znowu?
Wiedźminie! W tobie nadzieja! Walcz dzielnie aż do końca!
Dobra. Wiecie? E, może, może widzimy się w kolejnym odcinku, jak, jak będzie miał, jak będzie miał mniej życia. No to, no to widzimy się w kolejnym odcinku.